Czy wiesz, dlaczego osoba narcystyczna czy toksyczna tak bardzo łatwo wciąga Cię w swoją grę? I co możesz z tym zrobić? Dzisiaj pokażę Wam takie spojrzenie, może cechy, które warto w sobie wzmocnić. Jeśli oglądasz mój kanał, to prawdopodobnie miałaś czy miałeś w życiu taką relację, w której Twoja wrażliwość została zraniona, a Twoja dobra intencja obróciła się przeciwko Tobie. I zadajesz pewnie sobie takie pytanie, dlaczego on lub ona tak mną manipulował? Jakie cechy mam w sobie, które spowodowały, że się dałam wciągnąć w tą, w tą grę? Ale również może Twoje pytanie brzmi, dlaczego ja pozwoliłam na tak wiele? I nie po to, by siebie obwiniać, tylko po to, by z miłością na siebie spojrzeć i siebie zrozumieć. I uzdrowić te części, które były furtką dla manipulatora. Przyjrzyjmy się dzisiaj czterem pięknym ludzkim cechom, które gdy są odsłonięte, gdy są odsłoniętymi granicami, mogą zostać wykorzystane przez narcyza. I zobaczymy, jak to transformować w siłę. Pierwszą rzecz, bardzo ważna cecha Twoja to empatia. To taki Twój naturalny dar, który potrzebuje ochrony. Empatia to jest Twoja supermoc. Zobacz, potrafisz współodczuwać, aktywnie słuchać, być dla innych, zrozumieć ich ból, ale w relacji z narcyzem ta empatia często zmienia się w cichą ofiarę, bo on wie, jak wzruszyć Twoje serce różnymi historiami o trudnym dzieciństwie, o byłej partnerce, potworze, szefie tyranie. I zanim się zorientujesz, nie tylko już współczujesz, ale bierzesz na siebie odpowiedzialność za jego rany emocjonalne. Więc jak uzdrowić taką cechę? Przede wszystkim ucz się rozróżniać, czy tak naprawdę współczucie, czy to jest współczucie, czy już na przykład ratowanie. Kolejna rzecz to przypominaj sobie, że empatia nie oznacza rezygnacji z siebie. Praktykuj taką obecność zdystansowaną, czyli coś na zasadzie tak, widzę, że cierpisz, ale wierzę w ciebie, że dasz radę przez to przejść. Jestem tu obok, ale nic za ciebie nie jestem w stanie zrobić. Ty sam musisz podjąć decyzję. Druga rzecz to jest potrzeba akceptacji, czyli ten głód miłości, który warto nasycić od środka. Czyli każdy z nas pragnie być widziany, kochany, doceniany i to jest naturalne. Ale gdy brakuje ci wewnętrznie poczucia takiego, poczucia wartości, to narcyz znajdzie drogę do twojego serca przez tak zwany zachwyt. Czyli na początku jesteś dla niego wszystkim. Jesteś wyjątkowa, idealna, ale to jest pułapka, bo gdy poczujesz się pewnie, to zacznie cię przycinać, krytykować, kontrolować i znów będziesz walczyć o jego akceptację. Jak to zmienić? Jak odzyskać swoją siłę Więc fajne ćwiczenie, które Wam polecam, to jest praca z lustrem. Mów do siebie, do lustra, do siebie, patrząc sobie w oczy, z czułością. Zapisuj, co w sobie lubisz. Nie przyjmuj każdej pochwały bezkrytycznie. Pytaj siebie, czy to jest zgodne z moją prawdą. Zbuduj taki wewnętrzny kompas. To, kim jesteś, nie zależy od tego, co ktoś o tobie mówi. Kolejną ważną sprawą i pułapką jednocześnie, w którą wpadasz, to na przykład unikanie konfliktów. Czyli masz być może w sobie strach przed odrzuceniem i nie lubisz kłótni. Kłótnia przypomina ci na przykład może dzieciństwo, kiedy lepiej było siedzieć cicho. I narcyz to wyczuwa. Im mniej się bronisz, tym bardziej on przesuwa tą granicę. Kiedy się złościsz, on mówi, znowu przesadzasz. A kiedy wyznaczasz granicę, być może słyszysz, a ty nie umiesz rozmawiać jak dorosła, jesteś dziecinna, jesteś niestabilna. I z czasem rezygnujesz, po to, żeby było spokojniej. Więc jak odzyskać własny głos? Naucz się mówić po prostu nie, spokojnie, ale stanowczo. Powiedz, to nie jest dla mnie w porządku, nie zgadzam się. Zrozum, że konflikt to nie jest wojna. To informacja o twojej granicy, więc ćwicz asertywność. Najpierw na kartce, potem w lustrze, a potem na głos do tej osoby. Kolejna sprawa to jest nadmierna lojalność, czyli więzienie, które sami sobie na siebie homonto nakładamy w imię miłości. Na przykład wspierasz zawsze, to jest piękne, ale do momentu, w którym lojalność nie staje się tylko wymówką, by nie odejść z relacji, by nie postawić granicy, czyli być zawsze w tym, co nas niszczy. Narcyz wie, że jesteś tą dobrą, która wszystko wybaczy, więc przeprasza, płacze, obiecuje i znów łamie zaufanie. A ty zostajesz, bo miłość to przecież bycie przy kimś w tych trudnych chwilach. Masz to pewnie silne przekonanie. Jak odzyskać taką zdrową lojalność? Przede wszystkim wobec siebie, moi drodzy. Zadajcie sobie pytanie, czy ta relacja mnie wspiera, czy wręcz przeciwnie. Zbuduj lojalność wobec własnych wartości, nie tylko wobec drugiego człowieka, bo ty równie jesteś ważna. Pamiętaj, masz też prawo odejść, nawet jeśli kiedyś komuś obiecałaś zostać na całe życie, bo życie się zmienia, ty też, więc daj sobie prawo do zmian i do zmiany wyborów.
Jak możesz chronić się przed manipulacją? Poznawaj siebie. Poznawaj również mechanizmy, którym działa narcyzm. Im więcej zrozumiesz, tym mniej dasz się złapać. Wzmacniaj swoją wartość i niech nie zależy ona od spojrzenia czy od oceny drugiej osoby. I otaczaj się z ludźmi, którzy widzą w tobie dobro i siłę. Na pewno takich masz. Oczywiście polecam Wam bardzo mocno, byście rozmawiali z terapeutą, by odkryć źródła swojej, nie wiem, podatności i zacząć uzdrawiać te miejsca. Uczyć się stawiać granice z takim otwartym sercem, jasno, ale stanowczo. A przede wszystkim pamiętaj, nie musisz nikomu niczego udowadniać. Na przykład tego, że zasługujesz na miłość. Masz prawo powiedzieć dość, stop. Nawet jeśli długo mówiłaś, czy albo długo dawałaś, przekracza, przekraczałaś sobie granice i mówiłaś, a może jednak coś się zmieni. Pamiętaj, że twoja empatia, ciepło, oddanie to nie są twoje słabości. To jest twoja siła, którą warto chronić. Ale jeśli czujesz, że to już czas, by przestać pozwalać na manipulacje i zacząć żyć w zgodzie ze sobą, ja też jestem tutaj dla Ciebie. W moim sklepie, na mojej stronie internetowej znajdziesz e-book Przez lustro Narcyza, który pomoże Ci rozpoznać subtelne mechanizmy manipulacji i odzyskać swoją moc, więc możesz go tam na mojej stronie pobrać. Jeśli wolisz natomiast pracę indywidualną, to też napisz do mnie na adres mailowy, <clears throat> który znajdziesz wszędzie pod każdym z filmów, które publikuję, a również na stronie internetowej. Razem będziemy odnajdywać drogę, która będzie Cię prowadziła już nie przez cudze oczekiwania, ale przez Twoją wewnętrzną prawdę. Zapraszam i do zobaczenia.